Cześć kochani, witam Was serdecznie. Piękny, słoneczny dzień na kanale Wolność na kołach. Dzisiaj ruszamy w naszą podróż, słuchajcie, naszym nowo zakupionym kamperkiem. Jedziemy w góry do naszego przyjaciela, zaraz Wam pokażę naszego kamperka, ale tak tylko Wam pokażę go po wierzchu, później jak będziemy na miejscu, będziemy mieli trochę czasu, to Wam pokażę, jak on tam wygląda w środku i tak dalej. Także pokażę kamperka, a później widzimy się z trasy. Oto nasz kamperek. Cieszymy się bardzo, że zmieniliśmy kamper, przyczepę na kamperka. Będziemy testować, praktykować. Może troszeczkę nasz kanał zmieni też charakter z takiego trackerskiego na karawaningowy. Zobaczymy. Może będziemy kiedyś jeździć na full jakby time. Zobaczymy, jak się będzie sprawował pierwszej trasy. Musimy sobie wszystko spraktykować. Będziemy już gdzieś tam na miejscu, w fajnym miejscu, to Wam pokażę, jak on tam wygląda. My już w trasie testujemy kamperka. Słuchajcie, fajnie się spisuje. Bardzo cichutko jest. Silniczek ładnie pracuje. Kwintesencja luksusu. Słuchajcie, no fajnie się jedzie, super. Dobra decyzja była, że zamieniliśmy przyczepę na campera. Znaczy może nie do końca zamieniliśmy, bo sprzedaliśmy przyczepę całkiem przypadkiem. Potem zaczęły się poszukiwania campera, campervana. Po długiej batalii poszukiwań w końcu osiągnęliśmy jakiś kompromis. Bo kompromis trzeba przyjąć zawsze przy zakupie. Objeździliśmy handlarzy, różnych ciekawych ludzi. Mogliby w stand-upie występować. Powiedzą Wam wszystko, co chcecie usłyszeć. Powiedzą, że jest ładny, nowy, fantastyczny, a on będzie składany z dwóch. Mieliśmy takiego pacjenta, który chciał nas na zaliczkę prawdopodobnie naciągnąć, ale w miarę wcześnie żeśmy jakoś zareagowali i nie udało się mu to. Jak samochód w porządku, to właściciel niekoniecznie. Jak samochód w porządku i właściciel w porządku, to niekoniecznie dokumenty w porządku. Także batalia była niezła. Ale kupiliśmy, jesteśmy zadowoleni. Fajny, cztery lata ma. Ktoś użytkował yy, bardzo fajnie, bo niezniszczone zabudowa, więc, więc chyba to będzie się fajnie spisywało. A teraz jedziemy, słuchajcie, do naszego znajomego. Wybudował fajną osadę w takim cichym, spokojnym miejscu. Wybudował domeczki. Cały czas tam modernizuje, to wszystko robi. I tam można odpocząć, wychillować się i my właśnie chcemy to zrobić po tych zakupach, po tych bataliach, po tych wszystkich wyjazdach, oglądaniach tych samochodów, emocjach różnego rodzaju. Będzie tam fajne miejsce, żeby sobie odpocząć, obejrzeć zachód słońca. Właśnie dzisiaj chyba na zachód słońca dojedziemy. Także będziemy na miejscu, to pokażemy Wam to miejsce, podeślemy jakieś koordynaty. Tam są domki, są też miejsca na kampery czy na kamperwany.
Więc też będziecie mogli jechać sobie też tam odpocząć, nabrać sił i energii w akumulatory. Sama końcówka drogi dojazdowej. Słuchajcie, jedziemy w taką ciszę. Może tam się uda odpocząć. U Mateusza już się praktycznie kończy droga. Już dalej tam nic nie ma, tylko las, grzyby, świeże powietrze. No i oczywiście cały czas tu jest pod górkę. Tak na kamerze to tego nie widzicie, ale ja tu sobie wjeżdżam jedyneczką. Ale nie jest źle, tu jest droga. W zimę tu może być trochę słabo, ale może ktoś tu odśnieży. No i jedziemy do góry. O, już jesteśmy w osadzie. No cześć, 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 cześć.
Cześć. Hej, Wioletta.
Siemanko.
Cześć.
Yy, do tyłu sobie cofnij, będziecie mieli fajny zachód słońca.
No dobra. No właśnie, ja mówię, na sam zachód przyjedziemy.
No. Yy, do tyłu możesz tam w las wcisnąć. Masz jakieś kliny poziomujące?
No. Yy, mam, ale nie wiem, czy będą potrzebne. To ja, ja zobaczę może...
Dobra. Jak nie, to mamy deski jakieś.
Ja, ale... O, my już jesteśmy na miejscu, tak się ustawiliśmy. I taki piękny zachód słońca mamy. Góry w oddali. Cisza, spokój. No na pewno odpoczniemy sobie w ten weekend. Kamperek przetestowany. Dojechał. <laughs> Bez żadnych przygód. Miejsce fajne. Takie domeczki. Z tarasikami, bardzo ładne. Jaka tu jest cisza. Normalnie własne myśli można słyszeć. Piękny zachód słońca. My już przy ognisku, zaraz będziemy robić kiełbaski. A zobaczcie, jaka tu ładna sceneria jest. Te domki tam na górze bardzo ładnie wyglądają. Z nich są bardzo ładne widoczki. Tak mogę cały czas. Tu świerszcze? Dobrze, nie te cykady wściekłe z tego, <laughs> z Chorwacji. Luśka, chodź. O, a się wyhasasz. Można od razu iść do Mateusza pomidorka sobie wziąć z tego, z namiotu.
Zaraz orzechy będą. Orzechów można, ale teraz jesień chyba wcześniej będzie w tym roku. My, tu, my już, Mateusz, nagrywamy.
Ten co?
<laughs> My już nagrywamy.
No dobrze.
Orzechy to jeszcze trochę, nie? Nie są.
Już są.
Już
W
Ja już
idą.
tym roku bardzo szybko.
nawet znalazłem jednego.
Ale wszystko jest y, y, miesiąc wcześniej, wiesz?
No ja właśnie widzę, że wiesz, i liście już wszystko spada, nie?
U, ciasteczko. Sprawdzamy?
Tak.
Dobra, dawaj. Ale tu nie ma podłoża.
Jesień, jesień już za pasem.
Mm,
Wiesz, jak jest ładna jesień, to no to fajnie.
Tak.
to może być tutaj.
Tak, tak.
Bo jesień jak jest, jak jest taka, wiesz, taka, że jest pogoda, nie ma deszczu, nie ma takich, to
Dobra. Zrobiłem jedno miejsce.
Tak, to jest w porządku, nie?
to jest w porządku, to jest też piękna pora roku, a jeszcze w
Nie wiem, coś.
Tak,
No nie wiem,
górach to jest
tak, tak.
czy, czy jest tak ciemno.
wyjątkowo, no. My spędzamy milutko czasu Mateusza. Wczoraj zajechaliśmy na zachód słońca. Fajne chwile przy ognisku. Posiedzieliśmy, pogaduchy, pogaduchy oczywiście. A pokażę Wam to miejsce u Mateusza. Mateusz zbudował takie fajne siedlisko. Prowadzi kanał Rodzina na polu. I słuchajcie, w pięknej scenerii pobudował takie domki, w których możecie przyjechać sobie odpocząć. Możecie przyjechać kamperkiem. O, my tam stoimy. Możecie pospacerować po okolicy, możecie zwiedzić tutaj zamki. Tu jest cisza, spokój, nie ma hałasu. Słuchajcie, można mile spędzić czas. My go właśnie tak spędzamy. Trochę pospacerowaliśmy po okolicy i po lesie. Także piękna, malownicza miejscowość, fajna okolica. Mateusz ma też taką fajną strefę spa. A strefa spa tak wygląda. Można sobie tutaj pochillować, odpocząć. Oczywiście hamaczek. Można sobie poleżeć w takiej pięknej scenerii. Taki mamy widok tutaj. Oczywiście jest też bania. No i sauna. Bardzo fajne miejsce do odpoczynku. Także przyjeżdżajcie, odpoczywajcie. My będziemy więcej takich miejscówek Wam pokazywać. Bo teraz mamy już kamperka, będziemy podróżować. Także przyjeżdżajcie do Mateusza. Wchodźcie na jego kanał Rodzina na polu. O, my sobie tak stoimy. Kamperek spisuje się bardzo dobrze. Testujemy go. Spało się fajnie, wygodnie. Łóżka są wygodne. Dzisiaj chyba już będziemy wyjeżdżać w następną miejscóweczkę. Ja się zaraz rozejrzę, gdzie my pojedziemy. Także do zobaczenia z następnej miejscówki. Cześć kochani. My dzisiaj rano obudziliśmy się w takiej pięknej scenerii nad jeziorem Czorsztyńskim. Wczoraj spędziliśmy miło czas u naszego przyjaciela Mateusza w osadzie Sowich Domków. Bardzo przyjemnie odpoczęliśmy. I to jest fajne w karawaningu, że dziś się jest tu, jutro się jest tam. Pokażę Wam. Słuchajcie, jakie mamy widoczki. O, mamy takie widoczki z naszej miejscóweczki. Stoimy na dziko. Zaraz Wam pokażę, zejdę. Mamy takie zejście tutaj.
Do jeziorka. To jest miejscóweczka na dziko. Nawet jest w miarę czysto, słuchajcie. Ognisko można sobie napalić. Taka miejscóweczka. Ktoś tu nawet ławeczkę zrobił. Usiądziemy chwilę. I słuchajcie, mamy tak, mamy widok na zamek czorsztyński i mamy widok na zamek w Nidzicy. Pogoda fajna, cichutko, spokojnie, nie ma dużo ludzi. Miło się odpoczywa. Fajna, cicha, spokojna miejscóweczka. I co mi się podoba w społeczności karawaningowej, słuchajcie. Zajechaliśmy wczoraj późnym wieczorem. O, przygotowane drzewo na ognisko przez kogoś, dla kogoś. I teraz jak zużyjesz to drzewo, to naszykuj tak samo, zostaw w takim samym stanie, bo ktoś może przyjedzie zmęczony z trasy, może w nocy. Słuchajcie, i naprawdę nie będzie po nocy szukał drzewa, a ma przygotowane. I tu jest wiele takich miejsc na ogniska z przygotowanym opałem. No i to jest piękne w naszej społeczności. Tu kawałek po tej plaży. Zobaczymy, jak tutaj jest. O, kolejne miejsce na ognisko. Ktoś już złożył opał. Nie no, fajna miejscóweczka. W części garderoby ktoś pozostawiał. Kolejne miejsce na ognisko. Opał przyszykowany. No fajnie. To mi się podoba. Jedni o drugich dbają. Jak mają chwilę czasu, to zawsze mogą troszeczkę tego opału nazbierać. Sam też tak robię. O, i tu mamy zameczek. Może mi się uda wam przybliżyć. O, tu mamy zamek. I tam mamy drugi zamek. Czyli można powiedzieć, że widok z tej miejscóweczki jest na dwa zameczki. Na jeden w Nidzicy i na drugi w Czorsztynie. Idziemy grillować kiełbaskę. Cześć, Lusia. Cześć. Cześć. A my tak sobie stoimy. Grillujemy kiełbaskę.
Dobrze, niech się grilluje. A sama miejscóweczka wygląda tak. Słuchajcie, wyłożone to jest płytami. Doskonałe widoczki mamy z tej miejscóweczki. I słuchajcie, Czorsztyn to jest fajna baza wypadowa na rowery, bo jest tutaj piękna ścieżka rowerowa dookoła tego jeziorka. No bardzo, bardzo ładna. My żeśmy kiedyś nią jechali. Teraz, yy, słuchajcie, nie zabraliśmy rowerków i bardzo żałujemy, bo to taki wyjazd był na szybko. I po prostu, no, jakoś mówimy, dobra, nie bierzemy tych rowerów, ale pierwszy raz nie wziąłem rowerów i żałuję, bo byśmy sobie ładnie to jeziorko objechali. Tutaj z atrakcji, no to macie oczywiście ten zamek czorsztyński, zamek w Nidzicy. Można też się przepłynąć tutaj stateczkiem. Także bardzo fajne miejsce, sympatycznie, miło spędzamy czas. Dzisiaj już chyba będziemy wyjeżdżać do domu, bo w środę musimy, musimy po prostu być w domu. Mamy tam pewne sprawy do załatwienia. Także coś tam jeszcze może z trasy wam nagramy. Na razie trzymajcie się.